Cześć, tu Look for Book i dzisiaj zapraszam Was na recenzję książki Ukochane równanie profesora Yoko Ogawy. Książki, która jest polecana przez wielu booktuberów i wielu zakochało się w tej książce. Dzisiaj chcę Wam przedstawić moją opinię oraz plusy i minusy, które zauważyłam. Główne przesłanie, czyli jak matematyka może być językiem miłości i przyjaźni. Zapraszam. Podstawowe informacje o książce to tytuł Ukochane równanie profesora, autora Yoko Ogawy, wydawnictwo Tajfuny, wydana w tym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym. Książka ta otrzymała nagrodę Honya Taisho, przyznawaną przez japoński kolektyw księgarzy i jest uznawana za jeden z największych bestsellerów w Japonii i ukochaną książkę w Japonii. Dlaczego tak jest i czy rzeczywiście zasłużenie? Zapraszam do wysłuchania recenzji. Krótko o czym opowiada książka. Nie będę Wam mówiła za dużo, choć powiem Wam szczerze, że w zasadzie te kilka, że tak powiem, zdań to dosłownie będzie cała książka. Książka opowiada o przyjaźni i silnej relacji między profesorem matematyki a jego gosposią i jej synem. Profesor po wypadku samochodowym z teraźniejszości pamięta tylko ostatnie osiemdziesiąt minut i żeby funkcjonować w miarę normalnie, zapisuje sobie wszystkie ważne dla niego informacje na karteczkach, które przyczepia spinaczami do ubrania. Mimo swojego schorzenia profesor jest bardzo ciepłym człowiekiem, który kocha dzieci i obdarza ogromną miłością syna gosposi. Ze względu na jego płaską głowę nazywa go pierwiastkiem. We trójkę tworzą nietypową rodzinę i taką relację, która każdego dnia zaczyna się od tych samych rytuałów, bo codziennie rano profesor zapomina o ich istnieniu, o tym, że ma gosposię. Przypomina mu jedna z karteczek ze śmiesznym rysunkiem kobiety oraz symbol pierwiastka z opisem syn gosposi. Jakie są plusy tej powieści? Plusy to na pewno jest, słuchajcie, takie ciepło bijące z tej książki, odnoszące się do relacji między właśnie profesorem oraz gosposią i jej synem. Plusem też jest bardzo prosty przekaz tej książki, czyli formułowanie gdzieś tam tego przekazu do czytelnika. Cała historia jest bardzo prosta. Książka ma też krótką formę, co może być dużym plusem dla osób, które nie lubią, powiedzmy, zbyt grubych książek. Książka ma dosłownie sto sześćdziesiąt stron, więc bardzo szybko się ją czyta. Jest napisana przystępnym językiem, szczególnie powiem Wam w tłumaczeniu skomplikowanych twierdzeń matematycznych.
Bije od niej taki spokój i według mnie jest to, słuchajcie, idealna książka na ukojenie nerwów. Ma chyba takie same właściwości jak Melisa. Ma na pewno głębszą treść, czyli to, jak można gdzieś tam w prosty sposób budować takie trwałe i głębokie relacje. I jak niewiele trzeba, żeby właśnie, nie wiem, gdzieś tam te relacje budować, kochać, przyjaźnić się. No i na pewno plusem jest to, że można lepiej poznać matematykę, a powiem Wam szczerze, że nawet ją polubić i zauważyć inne zalety matematyki, poza tymi ze szkoły. Ale książka ma też według mnie minusy. Minusem według mnie jest to, że książka momentami jest nudna. Dlaczego nudna? Dlatego, że znaczy z jednej strony jest to plus i minus, bym powiedziała. Czyli, że cały czas bije właśnie z tej książki ten sam przekaz, czyli opis tej relacji poprzez gdzieś tam twierdzenia matematyczne, naukę matematyki, poprzez te same rytuały. Jest ukazywanie jakby takiego zwykłego szczęścia, takiego ciepła, spokoju, ale tak jak mówię, no jeśli się czyta cały czas to samo, to dla niektórych czytelników ta książka może być po jakimś czasie nudna, bo no jest taka, że tak powiem, zatacza to cały czas to samo koło, tak? Czyli no tak jak w matematyce, czyli to się cały czas taka non-stop ten sam jakby motyw jest. Motyw przyjaźni też między starszym panem a chłopcem albo między dzieckiem a dorosłym to był już przerabiany w literaturze. No i też nie jest to nic innowacyjnego, jak niektórzy się tym zachwycają, bo powiedzmy nawet w Małym, w Małym Księciu też żeśmy już mieli, tak? Między pilotem a właśnie Małym Księciem, w książce Moje drzewko pomarańczowe, czy w książce Był sobie chłopiec. Więc to według mnie są takie te minusy i ta książka nie każdemu się spodoba. Ta książka spodoba się osobom, które chcą prosty przekaz, głębszą treść, lubią taką literaturę piękną, ale na pewno nie będzie to książka dla osób, które oczekują jakiejś akcji, zwrotów akcji, szybkich wydarzeń. Nie. Ta książka to jest właśnie takie płynięcie trochę.
I taka moja całościowa ocena. Ukochane równanie profesora to według mnie taka właśnie piękna, bo urzeka tym swoim pięknem, spokojna i w pewien sposób urzekająca powieść o przyjaźni, miłości, wzajemnym wsparciu, a przede wszystkim jak można przez matematykę okazywać miłość. Ta książka ukazuje, jak jednocześnie w prosty i trudny dla niewtajemniczonych sposób przekazać głęboką treść. Takie właśnie jest ukochane równanie profesora, które zawiera raptem siedem znaków, a obejmuje wszystko, co dla człowieka jest ważne w relacjach. Przez książkę po prostu się płynie spokojnym rytmem rzeki, a może matematyki. Ukochane równanie profesora na pewno urzeka w swojej prostocie, formie i treści. Może być, tak jak mówiłam, trudne lub wręcz trochę nudne dla osób, które lubią, jak dużo się dzieje w książce. Tutaj tego nie ma, tu jest wręcz porażający spokój i zwyczajność, która na swój sposób jest urzekająca czytelnika i magnetyzująca. Taka codzienność, dzięki której człowiek odczuwa spokój i szczęście. Taka, bym powiedziała, książka melancholijna, ale piękna w swojej prostocie. Na koniec mam dla Was kilka wybranych cytatów, które być może przyciągną Was do tej książki. A więc tak wyglądały poranki profesora. Ubierał się, siadał na łóżku i czytał napisany przez siebie wyrok. Wyrok, który mówił, że nigdy się nie dowie, co śniło mu się wczoraj. Nie bój się, symbol pierwiastka jest bezpieczny. To taki dach, pod którym chronią się liczby, powiedział, głaszcząc moją dłoń. Czy to nie wspaniałe? Taką parę nazywa się liczbami zaprzyjaźnionymi. Jest ich bardzo mało. Nawet Fermat czy Kartezjusz odkryli tylko po jednej parze. Nie sądzisz, że te liczby połączone są ze sobą jakimś boskim planem? I pomyśl, twoje urodziny i zegarek na mojej ręce zawierają te liczby. Na koniec przedstawiam Wam moją ocenę końcową. Dla mnie to jest dobra czwórka, cztery na pięć, a na Lubimy Czytać dałam osiem na dziesięć. Zapraszam do czytania i do ponownego usłyszenia.